Siema, śniegu napadało, wszędzie biało, zaczęło powoli kropić, pewnie wszystko roztopi, będzie chlapa ciapa, dupa blada. Zobaczcie, ile kaczych stópek tutaj jest. Jestem ciekaw, co one o tej porze roku jedzą. Dzisiaj będą opowieści dziwnej treści, łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy, zasiądź sobie wygodnie. Ktoś z widzów zadał pytanie w komentarzu: Nygus, czy miałeś jakiegoś kolegę, który miał stale pecha? No i podsunął mi pomysł na filmik. Zresztą kiedyś w przyszłości miałem zamiar wam opowiedzieć te moje przygody, ale skoro podsunął mi patent na filmik, pomyślałem sobie, skorzystamy, coś nagramy. Na ostatnim filmiku wspominałem, że jak spotkam sąsiadkę, to jej powiem, że byłem na zebraniu wspólnoty i żeśmy przegłosowali, że od 1 marca razem z nią mieszkam. No i wczoraj wieczorem spotkałem ją pod klatką, wracałem z zakupów. Idzie moja sąsiadka, mówię, siema, czemu nie byłaś na zebraniu? A co, ty byłeś? Mówię, byłem. I żeśmy ważną sprawę przegłosowali. Jaką sprawę? Mówię, od 1 marca mieszkasz razem ze mną. Patrzy się na mnie, uśmiecha. Mówię, no jakbyś była, to byś mogła zawetować, ale jak cię nie było, przyklepane, nie ma odwrotu. Ona się patrzy na mnie, mówi, no to się do ciebie wprowadzę. A ja patrzę na nią, mówię, gdzie do mnie się wprowadzisz? Mówię, to ja się wprowadzam od 1 marca do ciebie. Ona się popatrzyła, uśmiechnęła, a co zrobisz ze swoim mieszkaniem? Mówię, swoje wynajmę. A to się wprowadzaj, będziemy mieli więcej kasiury. Ja, słuchajcie, myślałem o romantycznych śniadaniach, kolacjach przy świecach, zachody słońca wspólne, puszczanie bąków pod kołderkę o poranku, a ona mi wyjeżdża, to będziemy mieli więcej kasiury. Następnym razem, jak ją spotkam, to powiem, że zmieniłem zdanie, napisałem odwołanie, nie będę z nią mieszkał, bo ona tylko liczy na kasiurkę, uczucia wcale dla niej się nie liczą. Zobaczymy, jak zareaguje. Jezu, ale mnie wystraszył ten pociąg. Niedaleko jest przejazd. No i z tego co wiem, mają nawet obowiązek, żeby sygnalizować, że nadjeżdżają.
Co z tym kumplem? Słuchajcie, mieszkałem w Poznaniu. Otwierali ogromny market, szukali ludzi do pracy, złożyłem podanie, no i się dostałem na magazyn. Nygus, ale jesteś ambitny. Muszę wam powiedzieć, że bardzo lubiłem pracować w marketach. Raz, że promocje, fajne panie. Dwa, że wcale źle nie zarabiałem. No trzeba było troszeczkę głową popracować, ale o tym może w kolejnych filmikach. Zatrudniłem się, kiedy jeszcze nawet towaru nie było. Pusta hala, żeśmy skręcali regały. Także byłem tam od samego początku, wszystkich znałem. No i poznałem taką parkę. Mieszkali gdzieś na wiosce 100 km od Poznania. Brat z siostrą. Siostra starsza ode mnie była o jakieś 5 lat. Ten ziomek w moim wieku. Wynajęli w nowym apartamencie kawalerkę, na niej w dwójkę mieszkali, mieli do pracy normalnie przez płot, można tak powiedzieć. No i przyjechali do Poznania za pracą. Zgadaliśmy się, polubiliśmy się, któregoś dnia mnie do siebie zaprosili po pracy. Walnęliśmy bronka, coś tam żeśmy zakurzyli. Tak jak wspominałem, była ode mnie ona jakoś 5 lat albo 6 starsza. No ja miałem wtedy może z 30 lat. Była na Nygusa zgrzana, ale nie była w moim typie, ponieważ była blada i tęgawa, a ja takich nie lubię. Zauważyłem to, kiedy zaczęły do niej też przychodzić różne koleżanki. Jedna była dosyć fajna, zacząłem tam do niej trochę bajerować. No to widziałem to spojrzenie, nie za bardzo jej pasowało. Także wszystko musieliśmy robić przed nią potajemnie, żeby się nie dowiedziała, żeby nie walnęła w focha. Nygus, pękniętego jeża zaliczyłeś u koleżanki? Hip, hip, hura, hura, hura. Tylko tyle powiem, nie będę się tutaj przechwalał, bo znowu w komentarzach będę jakieś bzdury czytał. Słuchajcie, kumpel popracował chyba miesiąc czasu. Na magazynie otworzył sobie jakiegoś rogalika, wziął jakiś napój z magazynu, usiadł sobie między kartonami, stwierdził, że sobie coś zje i się napije. Szedł akurat ochroniarz, został przyłapany, no i wylot. Wyleciał z roboty już po miesiącu.
W ogóle muszę wam powiedzieć, koleś był taki, że nawet jakbyś poszedł z nim do warzywniaka, to by chyba narobił wpory. <laughs> Jakbyś szedł z nim trawnikiem, to by wdepnął w G. Jak jechałeś z nim autobusem czy tramwajem, miałeś nawet bilet, to mi kasownik odbijał, a jemu nie chciał. Samochód miał, malucha, cały czas mu się sypał. Mówię, kurde, dziwna sprawa, gdzie nie ruszy się normalnie, coś zawsze idzie nie tak, nie? Jak przyszedł do mnie w odwiedziny, poszedł do chaty, to czapki zapomniał. No mówię wam, mówię, dziwny zbieg okoliczności, no ale nic wielkiego w sumie jeszcze się nie działo. Załatwił sobie jakoś zwolnienie lekarskie, siedział na tym zwolnieniu, porobił miesiąc, może 6 tygodni. Wlatywali też do mnie z tą siostrą, bo ja mieszkałem sam, zabierałem ich nad zalew, nad Maltę, do Strzeszynka, do Kiekrza. Trochę żeśmy pojeździli, trochę im pokazałem okolic, bo nie byli stamtąd. Jednym słowem się zaprzyjaźniliśmy. Moim ulubionym zajęciem wieczorami, kiedy żeśmy sobie coś u niego zapalili, były tam dwa fotele i była kanapa. Jego siostra zawsze się kładła tak, że miała głowę przy moim fotelu na tej kanapie, bo z przodu był telewizor. Jak ona sobie tak leżała, to ja lubiłem jej stopami <laughs> ciągnąć za włosy, <laughs> bo ona miała głowę przed moimi nogami, to zawsze ona, kumpel się cieszył, a ta wkurzona, niby wkurzona, ale zadowolona. No wiecie, łapałem przez skarpetę stopą jej za włosy i ciągłem. No, taki nygus. Słuchajcie, kumpel, jakby tego było mało, dosyć, że siedział na chorobowym. Opłaty były dosyć wysokie, ponieważ to nowy apartament, monitoring, jakieś tam osiedle, szlabany i tak dalej. Całkiem nowy blok, kawalerka, mieszkali we dwoje. Także sporo to kosztowało. Wiadomo, na chorobowym troszkę kaska szczuplejsza. Poznał jeszcze jakąś z bloku babeczkę starszą od niego, z dwójką dzieci. Coś tam między nimi z mężem się nie układało. No i zaczął ją sponsorować, płacić za wszystko, zapraszać. Zacząłem z nim rozmawiać, ponieważ siostra jego mnie poprosiła, weź mu wytłumacz, że no nie mamy teraz, jeszcze zaczął od niej kaskę ciągnąć, żeby stamtąd gdzieś wyjść, pójść i tak dalej.
Ich ojciec co weekend przyjeżdżał, przywoził pulpeciki, zostawiał troszeczkę kasiurki, żeby mieli. Jak z nim porozmawiałem, no to słuchajcie, się na mnie trochę oburzył. Także między nami troszeczkę układy koleżeńskie przygasły, bo się uniósł, a ja chciałem dla niego dobrze, chciałem z nim porozmawiać. Siostra jego miała taką koleżankę cwaniarę, nie lubiłem jej. Przychodziła w odwiedziny. No i ta siostra przyznała jej się, że ma troszeczkę kasy odłożone na boku. No i któregoś dnia tamta to wykorzystała, wleciała do niej, że wiesz, tam coś wyszło nie tak i coś się jakieś spóźniły wypłaty i że ona ma dwójkę dzieci i tak dalej. Zaczęła tam płakać, no to, że kumpla siora miała dobre serducho, bo miała dobre serducho. Wyskoczyła z kasy, tą kasę pożyczyła. Tamta miała jej oddać. Oczywiście, jak się domyślacie, zaczęła walić ściemkę, że będzie dzisiaj o 16:00. Ta stała, patrzyła w oknie, czy ona przyjdzie. Nie dotarła, w końcu telefon zblokowała, kaski nie oddała. Siora kumpla popadła w dołek. No niestety nie mogła tego jakoś za bardzo przeboleć. Muszę tutaj dobierać odpowiednie słowa, żeby ten filmik przeszedł. No i poszła do lekarza. Poszła do lekarza, a że miała tam jakąś umowę dopiero na okres próbny i tak dalej, no to w pracy ją też zwolnili, wywalili z roboty. No i zaczęli oboje siedzieć na chorobowym. Kaski przestało wystarczać. Zaczął jeszcze tam do niego przychodzić taki ziomek też z jego miasta. Powiem wam, gościu taki, że jak miał pracę, to 2 dni. Jak znalazł chatę dla siebie, to pomieszkał może tydzień, też go wyrzucali. Pomyślałem sobie, niezłego też ma, mówię, ziomka, mówię. Ten za co się nie weźmie, mu nie wychodzi. I ziomka też ma takiego, co mu nic nie wychodzi. No i ta siostra zdecydowała, że ona w Poznaniu nie będzie. Jak mój kumpel chce zostać, to niech sobie zostanie. Niech sobie z tą panną, z którą zaczął się spotykać, znajdą sobie jakieś mieszkanie, wynajmą.
Spakowała się, wróciła do domu rodzinnego, kumpel został, musiał z tej chaty zrezygnować, no i musiał poszukać jakiejś pracy. Znalazł pracę w okolicach Poznania na produkcji części samochodowych. Zrezygnował z tej chaty po czasie, ponieważ tam poznał ziomka, który planował wyjazd za granicę i miał dwupokojowe mieszkanie do wynajęcia, więc się dogadał. No i stwierdził, że będzie mieszkał razem z nią, weźmie jeszcze tego jednego kumpla, który do niego przychodził, któremu nic nie wychodziło, i że jeszcze jednego ziomka ściągnie od siebie z miasta i tym sposobem będą wynajmowali chatę dwupokojową. Jak się to skończyło? Może wam opowiem w kolejnym odcinku. Słuchajcie, finał był też taki, kiedy skończył się między nim a mną kontakt, że poznał jakąś pannę. No i na koniec jeszcze strzelił bliźniaki. No oczywiście, jak się domyślacie, z nią już nie jest. No i przez niego też wpadłem w pewnym momencie w tarapaty, ponieważ go posłuchałem, miałem dobre serducho. Chciałem, żeby mu się polepszyło, no ale mi się przez to pogorszyło. Powiem tak, w skrócie, skończyłem jak Egon z gangu Olsena albo jak bracia Daltonowie. Ubranko, piżamka w pasiaki. Taki finał, słuchajcie, tej opowieści. Jeżeli chcecie więcej usłyszeć, łapy, komentarze mile widziane. Pomyślę, jak to ubrać w słowa, żeby wam to wszystko opowiedzieć, ponieważ wczoraj nagrałem filmik dla was. Niestety znowu nie przeszedł weryfikacji. Także czasami już naprawdę nie wiem, jakich słów mam używać. No, dobra. Dobry zwyczaj nie pożyczaj. Pozdrawiam, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Mam nadzieję, że ten filmik przejdzie. Że się jeszcze dzisiaj pojawi. Pozdro.